Agresywna masa 2018. Chwytak. Wow. Pod siłownię podjechało czarne BMW. Wysiadł z niego kafar taki wielki jak nas dwóch. Pytam się go grzecznie, powiedz mi, co ty zjadasz? Odpowiedział krótko, wypierdalaj mała mrówko. Trenuję se ze 2 lata, rozjebała mi się klata. Wokół mnie są same leszcze, ja się w dżinsy już nie mieszczę. Oglądają się dupeczki, mają mokre już majteczki. Jestem gotów do roboty, więc już ściągam ten pas noty.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Wciąż podnoszę te ciężary, zobacz, ile we mnie pary. Jestem silny jak Herkules, agresywna masa rules. Sztanga, ławka, no i gryfy, nie oddawaj swojej michy. Nie jest ważne to, co czujesz, liczy się, co w ustach żujesz. Siła, masa to potęga, każda dupa przed tym klęka. W lustrze ciągle się przypinasz i niedźwiedzia przypominasz. Gdy koszulka jest opięta, wiesz, że łapa jest już wielka. Czas wymienić swe ubrania, nastał okres pakowania.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Na mym ciele tatuaże, których byle pod nie zmarzę. Jestem groźny, jestem ostry, więc nie straszne mi twe groźby. Moi kumple to kafary, dużo więksi niż twój stary. Suplementy wpierdalają, potem ostro zapieprzają. Gdy jedziemy razem w miasto, w samochodzie jest nam ciasno. Do roboty nie chodzimy, za to frajerów kroimy. Jak na ludzi spoglądamy, to zwiewają do swej mamy. Chcesz być wielki, to pamiętaj, kup se karnet i nie pękaj.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie Syna, klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Kup sobie agresywnie zmasowaną koszulkę na agresywnamasa.kapsel.pl i pamiętaj o subskrybowaniu tego popierdolonego kanału.
Plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Wciąż podnoszę te ciężary, zobacz, ile we mnie pary. Jestem silny jak Herkules, agresywna masa rules, sztanga, ławka, no i gryfy. Nie oddawaj swojej michy, nie jest ważne to, co czujesz, liczy się, co w ustach żujesz. Siła, masa to potęga, każda dupa przed tym klęka. W lustrze ciągle się przypinasz i niedźwiedzia przypominasz. Gdy koszulka jest opięta, wiesz, że łapa jest już wielka. Czas wymienić swe ubrania, nastał okres pakowania.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Na mym ciele tatuaże, których byle pod nie zmarzę. Jestem groźny, jestem ostry, więc nie straszne mi twe groźby. Moi kumple to kafary, dużo więksi niż twój stary. Suplementy wpierdalają, potem ostro zapieprzają. Gdy jedziemy razem w miasto, w samochodzie jest nam ciasno. Do roboty nie chodzimy, za to frajerów kroimy. Jak na ludzi spoglądamy, to zwiewają do swej mamy. Chcesz być wielki, to pamiętaj, kup se karnet i nie pękaj.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz To od swej kochanki.
Kup sobie agresywnie zmasowaną koszulkę na agresywnamasakapsel.pl i pamiętaj o subskrybowaniu tego popierdolonego kanału.
Wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Yeah, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Na mym ciele tatuaże, których byle pod nie zmażę. Jestem groźny, jestem ostry, więc nie straszne mi twe groźby. Moi kumple to kafary, dużo więksi niż twój stary. Suplementy wpierdalają, potem ostro zapieprzają. Gdy jedziemy razem w miasto, w samochodzie jest nam ciasno. Do roboty nie chodzimy, za to frajerów kroimy. Jak na ludzi spoglądamy, to zwiewają do swej mamy. Chcesz być wielki, to pamiętaj, kup se karnet i nie pękaj.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy, nogi, barki, wolisz to od swej kochanki.
Kup sobie agresywnie zmasowaną koszulkę na agresywnamasakapsel.pl i pamiętaj o subskrybowaniu tego popierdolonego kanału.
Kumple to kafary, dużo więksi niż twój stary. Suplementy wpierdalają, potem ostro zapieprzają. Gdy jedziemy razem w miasto, w samochodzie jest nam ciasno. Do roboty nie chodzimy, za to frajerów kroimy. Jak na ludzi spoglądamy, to zwiewają do swej mamy. Chcesz być wielki, to pamiętaj, kup se karnet i nie pękaj.
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Klata, plecy.